Przyjechałyśmy do Bydgoszczy, zakwaterowałyśmy się w Bohemie i spacerek. Spacerek na Wyspie Młynów, na Starym Mieście. Bardzo uroczy, piękny dzień.
Dobry wieczór Państwu. Jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich. Rozpoczynamy drugi sezon spotkań z cyklu Artyści w Bohemie.
Jesteś taką osobą, która ma niezwykle ciekawy życiorys, a twoje życie jest pełne, tak się zastanawiałam przez moment, punktów zwrotnych. I to nie zawsze są takie punkty, które sobie sama wymyśliłaś, niektóre życie ci przyniosło. Więc gdybyś miała tak przeanalizować, bo chcę cię nakłonić do, czy zachęcić do opowiedzenia, jak to się dochodzi do takiego momentu, do jakiego ty doszłaś w tej chwili, przejdźmy przez twoje punkty zwrotne.
Całe moje życie składa się z przypadków. I kiedy sobie po wielu latach jakby zrobiłam taką retrospektywę tego życia, to zdziwiłam się, że w życiu nie ma przypadków, absolutnie, że wszystko gdzieś to jest tak jakoś dziwnie szło w jedną stronę i to już można sobie jakby dorabiać do tego ideologię, czy nasze życie jest zdeterminowane, czy ile mamy wpływu na to życie i tak dalej.
Każde życie.
Miałam taką przyjaciółkę w liceum, która prawdopodobnie dlatego, żeby nie być osamotnioną w swojej drodze, postanowiła, mówi, chodź, pojedziemy do pantomimy do Tomaszewskiego. A ponieważ nie wiadomo było, co tak ze sobą zrobić w tym życiu, bo ja oblałam egzaminy na psychologię, znowu, przypadek, dostałam pytanie z jedynej lektury szkolnej, której nie przeczytałam. Ona nie zdała na Akademię Sztuk Pięknych i mówi, chodź, pojedziemy do Wrocławia i spróbujemy się dostać do tego Tomaszewskiego. I to rzeczywiście był znowu następny cud jakiś boski, że dla mnie, że akurat odeszły Tomaszewskiemu trzy aktorki poważne. Jedna wyszła za mąż, druga się obraziła, a trzecia coś tam. I on tak został bez kobiet w tym zespole i takie właściwie z ulicy dwie, których nie miał prawa przyjąć, ale przyjął. Ale jak już nas wyrzucił, To ja już wiedziałam, że ja już do Gdańska po pierwsze nie wrócę, bo już jak się raz człowiek na niepodległość wybił, to już nie po to, żeby z powrotem wracać. A po drugie, no już ten bakcyl wielkiej sztuki przez duże S został, jak mi się wtedy wydawało, został łyknięty.
Witaj, Yennefer.
Znacie się?
Tak.
Ratuj się chociaż ty!
Nie! Wytrzymaj!
Geralt! Geralt, ja nie potrafię kochać! Wybacz mi! No brawo, dziękuję bardzo, panie Adamie. Tomasz, co się dzieje?
Mierzę sobie. A co, nie wolno?
Słucham?
Chciałem zobaczyć, jak to jest nosić te wasze ciuszki, czy was to nie ciśnie w ogóle. A ty co? W takim stroju paradujesz przed ochroną?
Co? Przynajmniej ktoś zauważy, że jestem kobietą. No, to ostatnie to była komedia, którą właśnie dla mnie Karasinowicz napisał po tej klęsce. <laughs> Ja wam pokażę. Jestem odpowiedzialnym człowiekiem, jeżeli przyjmuję, czy, wiesz, rolę, gdzie wiem, że trzeba się rozebrać. W ogóle, no co, idzie się do szkoły teatralnej i aktorka, dziewczyna musi wiedzieć, nie? Że jest to, aktorstwo jest sztuką udawania oczywiście, ale no, gołego biustu się nie uda, tylko trzeba to pokazać zwyczajnie. A resztę można udawać. Natomiast, no, więc kiedy dostałam taką propozycję, to oczywiście ją przyjęłam. Jerzy Kryszak wtedy był, proszę Państwa, aktorem, amantem.
Trudno sobie to wyobrazić, ale mamy dobrą wyobraźnię.
Ale on grał właśnie główną rolę takiego rycerza jakiegoś, bo to taki film do tego i właśnie ja miałam z Jurkiem tę scenę erotyczną.
Ale ty z nim?
I co się okazało? Jakoś to przeżyłam.
To będę jeszcze drążyć ten temat, czy to jakoś się trzeba nastroić, bo kiedyś <laughs> pamiętam, z kolei Marek Kondrat powiedział, że tak, mówi tak, ja to jestem z tego pokolenia, które musi się skupić, jakoś pomyśleć, no i iść potem do tego łóżka.
Ale co ty?
Mówi, a ta młoda taka, mówi teraz aktorka, z którą tam gdzieś grał scenę łóżkową, to ona mówi tak, zjadła bigos, oblizała palcem, mówi, no to lecimy, no.
Bo to nie ma żadnej możliwości tutaj jakiegoś jakiś podniet, żeby naprawdę coś się zdarzyło, bo to jest tak, lewa ręka wyżej, wyżej, teraz tutaj światło tak, nie, stop, stop, nie tak, trochę przekręćcie się, a tutaj nie, źle to ciało, źle jest, to trzeba poduszkę tu podstawić, no to niech tam ktoś przyjdzie poduszkę podstawić. No i to tak wygląda jak kręcenie scen erotycznych, no to jest w ogóle nie ma z niczym wspólnego, a właśnie cała magia kina na tym polega, że później wow, są wielkie, nie, piękne umiejętności i uczucia i się człowiek w to wierzy.
No tak. A w tej chwili może w nagrodę za to, co do tej pory zrobiłaś, zaśpiewa Anna Więckowska przy fortepianie Łukasz Urbaniak.
Tall and tan and young and lovely girl from Ipanema goes by, and when she passes I smile and she doesn't see.
Pora na egzamin wstępny. Już wiemy, że komisja była zacna, wiemy, że Grażyna dostała się do szkoły teatralnej, a jeszcze nie wiemy, jak wystąpiła i czy dzisiaj jej się uda ten egzamin zdać po raz drugi.
Ona spotkałam muchomora, żółty, w turystycznym stroju w kompanii, niósł pod pachą gazetę artystów. Oj, panie, rzekł, odkąd nie występuję w sztuczkach granych przez karzełków i zajmuję się opracowywaniem rozkładu jasnych uplatających, moja sztuka jest niezrozumiała. A czy ja, panie, jestem do żarcia? Ja jestem abstrakcji.
It's only barely word, just funny as it can be. But would be make-believe if you believe in me. Without your love, it's a honky-tonk parade. Without your love, if the melody played in a penny arcade, it's as funny a burly word, just as funny as it can be. But it would be make-believe if you believe in me. Without your love, it's a honky-tonk parade. Without your love, if the melody played in a penny arcade, it's as funny a burly.